Witam Was. Tak się właśnie wypaliło w piecu. Tutaj dokładam jeszcze warstwę 25 mm ocieplenia. Może być za mało, to dołożę jeszcze. Na razie tylko tyle. Wszystkie ścianki obudowuję. Tu poprzyciągałem już grzałeczki, druty wyjścia. Trzeba będzie podłączyć kostkę. Jeszcze trochę mi tej płyty zostało, bardzo droga jest. Także to są niezłe koszty, żeby takie coś zbudować. Ale myślę, że wykorzystam wszystko, każdy kawałek, żeby to ocieplić jak najbardziej. Jeszcze czekam na materiał przyjedzie obudować to i zobaczymy, co dalej. A tutaj mam przygotowany sterownik, gdzie załączany na siłę. Jest termopara do tego, taka konkretna, ceramiczna, profeska jak nic. Trochę kosztowała. Sterownik będzie działał, o cię cholera, na styczniku w automacie. Sterownik będzie włączał i wyłączał zadaną temperaturę. Także już to jest podłączone, tylko wyjście kabla i podłączyć piec. Tam muszę zrobić kostkę konkretną. No i zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, jak już skończę jeszcze budowę.
Partii. W państwowej prasie rozgrywa się prawdziwa orgia politycznych agitacji.
Zamknięcie już gotowe.
Jedni robią to subtelnie, inni wyciągają długie noże.
Podwójną ścianą. Jeszcze zawiaski zrobić.
Pod szczególnym ostrzałem znalazła się faworytka bukmacherów, obecna minister do spraw handlu Penny Mordaunt.
Tak to będzie.
Krytykowana jest za nieprzekonywujące stanowisko wobec
No muszę tu coś z tymi kabelkami zrobić jeszcze. Tak więc piec prawie na ukończenie, jeszcze obudowa. Sterownik zamontowany. Łącznik, taka jest termopara ceramiczna. Nie wiem, jaka jest, jaki symbol, nazwa. Zaraz kabelki podłączam i to tak sobie rozwiązałem podłączenie grzałek. Na trzy fazy rozbiłem. A resztę podłączę, będzie próba. Witam wszystkich. Dzisiaj kolejny dzień z budowy. Praktycznie jeszcze tylko obudować w ramkę stalową, pokryć, nie wiem, blachą czy czymkolwiek. Sterownik zrobiony, element umieszczony. Wcześniej już dałem temperatury. Wszystko się wypaliło na biało, ładnie, pięknie. Dołożyłem jeszcze 25 mm To jest płyta ta ceramiczna. Tu tak sobie elektrykę rozpracowałem. To chodzi teraz na siłę już. Już nie będzie się paliło tak jak wczoraj. No i co, umieściłem element. Włączę i zobaczymy, jaki będzie czas i rezultat tej całej akcji. Na razie tylko tak uruchomię i zrobię chwilę przerwy, żeby zamknąć. Zobaczymy później po jakim czasie. Temperaturę mamy około setki. Rośnie. Dobra, ja zamykam drzwiczki, ładnie to pięknie wygląda. Zobaczymy, jak będzie element po nagrzaniu. Spotkamy się za chwilę. Tak więc skrzynka zamknięta, patykiem podparta. Nic nowego. Będą zawiaski zrobione, chyba do góry będę otwierał to wszystko. Temperatura rośnie, mamy 500 stopni, ustawione jest na 840. Jest 570, 80, 600 dochodzi. Trochę się kopci, bo element jest w oleju. No nic, poczekamy chwilę. Za jakiś czas, jak się wygrzeje, będę sprawdzał, jak to wygląda. No minęło około chyba 2 minut. Temperatura oscyluje w granicach 840, 850. Sterownik się włącza. Temperatura rośnie, jak widać. Wyłącza się. Muszę kiedyś sprawdzić, jaki czas będzie na wygrzanie takiego elemenciku. O, czas pokaże. Muzyki nie będzie dzisiaj, bo doszły mi wieści, że przeszkadza, więc no cóż, będzie sam komentarz. Dla mnie to są początki. Zobaczymy, jak tam element. Element nabiera temperatury, ale jeszcze nie ma odpowiedniej. Także minęło czasu, to miałem telefon, może z 5 minut. Temperatura tak oscyluje 840, 850. Czuję, że jeszcze muszę na ścianki boczne dołożyć izolacji, bo jest lipka, trochę ciepłe, ale trochę, 840. Zobaczymy, No, włącza się, jeszcze wyłączę. Zobaczymy się teraz, co się stało z naszym materiałem. No więc w piecu pięknie. Temperatura osiągnięta. Można hartować. Piec się nie wyłącza, bo jeszcze trzeba zrobić mikrowyłącznik, żeby to fajnie chodziło. Automatycznie temperatura spada. Ja go wyłączę i jeszcze raz otworzę. Także ładnie, ładnie wszystko świeci. Materiał wygrzany i można hartować. Dobra, trzeba działać rameczkę, robić stojaczek, jeszcze boki ocieplę, robić zawiaski. Będzie pięknie. I się odpierdzielić od tych wyzyskiwaczy. Na razie, chłopaki.